Drużyno, to był jak zawsze niesamowity trening. A teraz zróbmy listę tego, co chcemy robić w tym roku szkolnym w szkole króliczków. Ja zacznę. Chcę, żeby nasza drużyna wygrała każdy konkurs cheerleaderek. A moim drugim życzeniem jest przekonanie mojej mamy, żeby w końcu pozwoliła mi przekłuć język. A ja chcę, żeby Zakat stał się normalnym człowiekiem. A ja chcę być w waszej drużynie do końca roku. Boję się, że zostanę wyrzucona.
Diana, napisz, że chcę zdobyć serce pewnej cheerleaderki. Mam nadzieję, że mi się uda.
Maskotko, jakbyśmy nie wiedziały. Dobrze, maskotko, zapiszemy to życzenie.
Ciekaw jestem, czy dziewczyna mojego serca woli brunetów czy blondynów.
Maskotko, to zapytaj o to dziewczynę swojego serca. To nie obejmuje naszej listy życzeń. Diana, nie chcesz jeszcze dopisać jednego życzenia? Jakiego? O Zipie. A, Kitty, rozumiem. Masz rację. Musimy go dodać do listy życzeń. Mam nadzieję, że Zip będzie uczył się z nami w szkole króliczków. Czy to ten, z którym Diana się spotykała? Tak, dokładnie. To fajny facet.
Nie no, Diana, ten to na pewno już nie jest potrzebny. Wróci i będzie cię próbował odbić Timurowi.
Timur nikomu nie odda Diany. Mam nadzieję. Diana, Timur to nie fajny facet, to słaby chłopak. Aleksa, nie mów tak, mogę się obrazić. Dobra, dobra, jestem cicho. Chłopaki, to super wiadomość.
Super wieści, ale tu go nikt nie zaakceptuje i ja go też nie lubię.
Kev, no co ty, Zip jest normalnym facetem, sprawi, że tu będzie fajnie.
Tak, i uszczęśliwimy cheerleaderki. Będą w szoku.
To chodźmy, ale zobaczycie, że cheerleaderki się nie zgodzą na Zipa.
Kev, o czym ty mówisz? To mój brat. Jak mnie kochasz, to będziesz też kochał mojego brata.
Nie będę kochał twojego brata.
Dobra, chodźmy, nie mogę się doczekać, aż powiem cheerleaderkom.
I ostatnie życzenie. Mam nadzieję, że Mary i Nat kiedyś się zmienią. Oj nie, Diana, one się nie zmienią. Kitty, nadzieja umiera ostatnia.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
A co wy wyprawiacie? Nie ma tutaj osoby, która ma urodziny. A może o czymś nie wiem?
Happy birthday to you.
O, a myśleliśmy, że to twoje urodziny.
Jutro są urodziny siostry Diany.
To na pewno nie powód, dla którego tu przyszliście. Zakat, powiedz, co się stało.
Nigdy nie sądziłem, że usłyszę taką piosenkę od zombie.
Chłopaki mają fajne wieści, dawaj zup.
Nie no, co ja, Zalina, powiedz.
Dziewczyny, mój brat Zip chce przyjść do waszej szkoły. Przyjmiecie go?
Przyjmiecie go, musicie go zaakceptować. Zrobi co w swojej mocy.
Lista życzeń chyba działa.
Maskotko, cicho. A czemu chcę tutaj przyjść? Diana ciebie jeszcze nie zapytał. Kitty. Jeszcze jeden zombiak, świetnie. Dobra, dziewczyny, spokojnie. No jasne, że pozwolimy Zipowi chodzić do tej szkoły, przyjmujemy go. Będzie fajnie. Oj tak. Tak. Króliczki, pocałowałabym was, ale natura mi na to nie pozwala.
Dobra, jak Zip się tu pojawi, to ustawi tą szkołę do porządku.
Cała szkoła będzie tak chodzić przed nami.
Wasz zip nic nie rozwiąże. Nie powinnyście go brać, będą same problemy.
Kev, nie martw się, jesteśmy króliczkami, rozwiążemy wszystkie problemy. Czekamy na Zipa.
Tylko spróbujcie zrobić, żeby Zip tu sprawiał problemy, to ja z nim porozmawiam.
Racja, Puszysty, racja.
Nie przepadam za tym puszystym, za dużo cwaniakuje. Muszę powiedzieć Zipowi, żeby jego pierwszego ustawił.
Nieważne, niedługo wróci Zip do szkoły i będzie super. Wiecie, kto będzie najlepszy? Zip i Zakat.
Zag, nie wygłupiaj się, Kev też jest fajny.
Zalina, dzięki, że o mnie nie zapomniałaś. Chodźmy na lekcję.
Futboliści! Jeszcze nigdy nie widziałam, żebyście przekazali kasę na fundusz porzuconych zwierząt.
Szczury, czy to nie jest czasem dobrowolne?
A zapytałyście, może nie mamy pieniędzy. Jasne, że to dobrowolne, ale ci, którzy nie przekazali kasy, będą sprzątać schronisko. Każdy w naszej szkole robi dobre uczynki. Teraz wasza kolej. Ja? Sprzątanie? Nie, nie ma mowy. Dima, powiedz im.
To może dajmy darowiznę.
Lepiej chodźmy na latę. Zgoda.
Zapiszcie imiona mojej dziewczyn, pójdziemy sprzątać schronisko.
Dima, nie!
Tak, dziewczyny, tak, chodźmy do kawiarni.
Widziałaś to? Nie, ja nie będę sprzątać. Tak, są takie wredne. Cii, patrz.
A chcesz się założyć? Nie będę się z tobą zakładał, bo wiesz, że ci ją ukradnę, a raczej sobie ją odbiorę.
Tak właśnie z wami jest, chłopaki. Chodźmy, trening zaraz.
To co, mały zakład? Dobra, załóżmy się, jaka nagroda? No to niech będą bilety do kina, żebym zabrał Dianę. Okej, Romeo, przetnij.
Chodźmy na trening.
Romeo, przetnij.
Hej, szczury.
Hej, hej.
Smile i Timur. Ciekawe, jak długo będą się dzielić Dianą. Sądzę, że Diana niedługo wróci do Smile'a. A mi się wydaje, że Diana niedługo zostanie sama. Dima, proszę, załóż kask.
Po co noszę go na treningu?
Chcę zrobić zdjęcie, żeby wszyscy moi znajomi widzieli, że spotykam się z futbolistą, inaczej mi nie uwierzą.
Dobra.
Mogę z wami? Nie, jesteśmy parą. Rozumiem, wy jesteście parą, a ja to kto? Jak będziesz miała chłopaka, to zrozumiesz. Co za koza. Dima, możesz udawać, że mnie całujesz?
Nie, mam kask.
Dobra, ja to zrobię. Ice, przynieś mi kakao, szybko. Blondie, uspokój się. Nie mogę się uspokoić, widzisz, co się dzieje z moimi rękami? Blondie, sama nimi trzęsiesz. Nie no, widziałyście? W całej szkole są plakaty z króliczkami, są wszędzie. To szkoła króliczków, dlatego wiszą takie plakaty. Musimy gdzieś umieścić plakat żab.
Wasze lata z mlekiem bananowym. Bardzo pyszna nowość. I jak już?
Nie, weźmiemy kolejną latę.
Podnieś kubek, proszę. Ice.
Co, nie podoba wam się latte z mlekiem bananowym?
Normalnie nie jestem taka odważna, ale co robisz dzisiaj wieczorem? Czy ona z nim flirtuje? O, już się nie trzęsiesz. Nadal się trzęsę.
Wieczorem sprzątam kawiarnię, może pomożesz?
Nie, chciałam tylko zaprosić cię do kina. No weź, przyjaciółko.
Jak pizza się dowie, to nie będzie tu za dużo miejsca dla ciebie.
Cześć wszystkim! Ice, dawaj swoją nową latę z mlekiem bananowym.
Dobra dziewczyny, chcecie spróbować? Mi też smakuje.
Dziewczyny, to taka szalona wiadomość, że Zip przychodzi do naszej szkoły. Diana, czemu jesteś taka szczęśliwa? Kitty, no bo fajnie, że będzie się u nas uczył. Poza tym nie jest mi obcy. Mam nadzieję, że jest normalny. Nie, Alexa, oni nie są normalni. Żaby? Czemu się na nas gapicie? Na co sobie pozwalacie? Postanowiłyście nas denerwować nie tylko swoją obecnością, ale też plakatami w całej szkole? Żaby, skąd tyle nienawiści? Przecież to ma sens, to szkoła króliczków. Nawet nie podobają im się nasze plakaty. Mówisz zbyt cicho, musimy je ustawić do pionu. Wiecie co, króliczki? Zabierzcie tą trzecią. Tego króliczka. Ona nas wkurza. I za dużo mówi. Nie pozwólcie jej z nami rozmawiać. Czy to o mnie? Chyba tak. Na co one sobie pozwalają, żaby? Nie ma sensu kłócić się z żabami. Z nimi nie wygrasz. Dziewczyny, zajmijmy się swoimi sprawami. Jak będziemy się kłócić z żabami, to koniec. Dzień zrujnowany. Dzięki, Ice.
Dla was bananowe latte w dużych filiżankach. Wiem, że wam się spodoba.
Dziękujemy, Ice. To takie miłe.
Przegrywy, ile razy mam wam mówić, nie stójcie koło baru, chcecie tu popsuć?
Ice, przyszliśmy na bananowe latte. Nigdy nie piłam nic smaczniejszego. Ja też poproszę. I to największą porcję.
Gigi, w dużej filiżance jest dużo kalorii.
Browasty, kalorie nie są mi straszne. Ice, największą szklankę. Poprosimy dwie bananowe latte i wegańską pizzę.
To zajmie około 20 minut. Muszę obrać banany i je zmiksować.
Super, a niedługo mamy lekcję. A gdzie twój pomocnik? Gdzie pizza?
Ma lekcję na saksofonie, później tu zagra.
Wow, super! Ale saksofon nie pasuje do kawiarni.
Tak, lepiej niech robi pizzę.
Podoba mi się ta 20 serów i trufle. Pycha. Dobra, usiądźcie sobie, nie lubię, jak koło mnie jest tłum.
Dziewczyny, gdzie wy tu znalazłyście jakiś niewłaściwy płyn?
Nauczycielu Mike, proszę tutaj zajrzeć.
To nieudany eksperyment Diany.
Nauczycielu Mike, to nie jest nieudany eksperyment Diany. Proszę powąchać. No, nauczycielu Mike, domyślił się pan, co to za zapach? Eksperymenty, tak?
Musimy się dowiedzieć, kto to zrobił. Wylejcie to, dziewczyny.
Nie, nauczycielu Mike, niech wyleje to osoba, która to zrobiła.
Skąd mamy wiedzieć, kto to?
Niech pan wstawi kamerę, nauczycielu Mike. Nauczycielu Mike, szczury, wyjdźcie stąd, muszę porozmawiać z panem Mike'iem. Nat, chcesz się do czegoś przyznać? Co? Chcę porozmawiać z panem Mike'iem.
Dobra, dziewczyny, możecie już iść. Dowiemy się, kto to zrobił.
Dowiemy się, dowiemy.
Nauczycielu Mike, czuję się w tej szkole jak przegryw. Musisz mi pomóc wrócić do cheerleaderek.
Oj, Nat, to nie do mnie, to do Ebi.
Nauczycielu Mike, trenerka Ebi mnie wyrzuciła i nie pozwoli mi wrócić do drużyny, ale jest twoją dziewczyną i chyba możesz.
I mogę na nią wpłynąć? Niestety nie, na Ebi bardzo ciężko wpłynąć.
Nauczycielu Mike, nie rozumie pan, nikt nawet ze mną nie rozmawia. Proszę, pomóż mi.
Nat, Nat, idź do króliczków i porozmawiaj z dziewczynami.
Nauczycielu Mike, ale one nawet mnie nie słuchają.
Nie, Nat, to ty nawaliłaś i to ty musisz rozwiązać te problemy. Jesteś w 11 klasie.
I co z tego, że jestem w 11 klasie?
Musisz być odpowiedzialna.
Nauczycielu Mike, nie chce mi pan pomóc. Jestem bardzo zła. Może teraz zrobię coś złego.
A mama mówiła, że ciężko jest być nauczycielem. Te nastolatki są coraz bardziej szalone. Czemu nie słuchałem?
Dziewczyny, chcę jeszcze coś dodać do listy. I tak. Chcę, żeby żaby były milsze. One ciągle nas wyzywają i krzyczą bez powodu. To dobre życzenie. Jak staną się milsze, to jeden problem zostanie rozwiązany. Racja, Kitty. I kolejne specjalne życzenie. Chcę, żeby wszyscy widzowie, którzy oglądają nasze filmy, subskrybowali nasz kanał. To się nie wydarzy. Aleksa, ale czemu?
A może się załóżmy, Diana ma fajnych widzów i na pewno będą chcieli spełnić to życzenie.
Dobra, dobra. Aleksa jest nowa i nie wie, że widzowie Diany są najlepsi i najfajniejsi. Dziewczyny, może chcecie coś dodać?
Diana, ty nie jesteś dziewczyną, ty jesteś gwiazdą, nie jesteś słońcem, ale księżycem. Nie jesteś dla mnie ziemią, tylko powietrzem.
Rany, Smile zachowuje się jak dziecko.
To zakład, a Smile przegra.
A wyobraź sobie, jakby Diana się zakochała i się z tobą rozstała.
Nie, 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 ona by tak nie zrobiła, ona mnie kocha.
Zaraz zobaczymy, jak cię kocha.
Smile, wstań z kolan, a po drugie, co za bzdury opowiadasz? Jesteś dorosły, a tak się zachowujesz.
Rany, Diana, musiałem wydać swoje ostatnie zaskórniaki.
Smile, przegrałeś.
A dla mnie dwa bilety do kina.
A niech to, Timur, założyłeś się, wszystko okej? Jak możesz założyć się o swoją dziewczynę? Bałwany.
Kochanie, wiedziałem, że przegra, a teraz mamy dwa bilety do kina na dziś wieczór. Zapraszam cię.
Irytujący jesteś. Smile, chodźmy.
Idę. Diana, może jednak powiesz tak.
Nie, nie kłóćcie się więcej, proszę. Smile, wyjdź i zamknij drzwi, proszę.
Nie.
No, Diana, Smile się trochę zmienił, bez ciebie dziwnie się zachowuje.
Tak, gdzie ten fajny Smile, który był wcześniej? Tamten Smile zniknął, ten zachowuje się jak klaun. A może ten pokój będzie nasz? Musimy się tylko pozbyć tych napisów. I tego dywanu. Dywan niech zostanie, musimy na czymś siedzieć.
Dobra, dziewczyny, teraz mamy swój własny plakat. Skąd ty go masz?
Skąd ty go masz?
Zdobyłam go, mam długą listę kontaktów. A teraz wybierzmy ścianę, na którą przykleimy nasz plakat. Wow, Blondie, jesteś super!
Wow, Blondie, jesteś super! Nasz plakat jest o wiele lepszy niż ten od króliczków. Jestem taka dumna, że jestem żabą.
Teraz będziemy mieli własną garderobę z plakatami żab. Ale za ten plakat dzisiaj mi postawicie bananową latę.
Dobra, nie ma problemu. Zastanówmy się, gdzie go powiesimy.
Może tam? Halo? Czy ktoś widział króliczki? Przegrywy! Udajecie, że mnie nie widzicie? Pytam was, czy ktoś widział króliczki?
Słyszycie kogoś?
Nie.
Ja też nikogo nie słyszę. Czuję, jakby latała tutaj mucha.
Ej, wy, przegrywy! Wiecie, czemu nikt się z wami nie przyjaźni? Bo jesteście naprawdę bezduszni. Naprawdę? Powiedziałaś, że jesteśmy bezduszni?
Ty się od nas wcale nie różnisz. Uważaj na to, co mówisz.
Nigdy nie byłam i nigdy nie będę przegrywem. Pójdę teraz i poproszę króliczki, żeby wzięły mnie do drużyny i osiągnę swój cel.
Myślicie, że wezmą nas z powrotem do drużyny, czy nie? Ja myślę, że nie.
Nie, nie będą.
Nat się pogrąża i niedługo będzie prawdziwym przegrywem. Niech sama się o tym przekona.
Oni sobie tylko myślą, że jesteśmy przegrywami, ale my jesteśmy fajni.
Jesteśmy fajni!
Jesteśmy fajni! Odsuńcie się, odsuńcie! Nienormalna! Idę spełnić swój cel, nie chcę przeszkód. Jaki cel, jakie przeszkody?
Ty byłaś jej przeszkodą.
Co ty powiedziałeś? Kochani, pozdrówcie ode mnie Zipa i powiedzcie mu, że na niego czekamy.
Ja nie czekam.
On żartuje.
Powiemy mu, jak tylko tu przyjdzie. A właśnie, potrzebujemy telefonów z nadgryzionym jabłkiem.
To, bo inaczej nie pogadają.
Jak będziecie się dobrze zachowywać, to kupimy wam telefony. Kupimy? Diana kupi. Kitty, nie łap mnie za słówka.
Po co im telefony? Czują się dobrze i bez telefonów.
Ale ja też chcę wysyłać wiadomości do Kitty przez WhatsAppa w nocy.
Potrzebujemy telefonów, żeby zamawiać pizzę, wysyłać SMS-y.
Nie ma ich w szkolnej grupie i o wszystko mnie pytają.
Ja chcę oglądać filmy.
Kłamie, chcę aplikację randkową, żeby spotykać się z dziewczynami.
<laughs> Dobra, pozdrówcie Zipa. Czekamy na niego w szkole. A teraz mamy drugi trening. Pa, pa!
Kitty, dawno mnie nie pocałowałaś.
Kitty, woła cię twoja miłość. Zakat pocałunki są zabronione w szkole. A na parterze nie mamy żadnych zakazów.
Przestań, Zalina, będą kamery.
<laughs> Oh my god, Nat, co ci się stało? Króliczki, tak mi przykro. Nikt nie rozmawia ze mną w szkole. Nie chcę być przegrywem, chcę wrócić do drużyny. Nie! Wiedziałam, że ten moment w końcu nadejdzie. Aleksa, czekaj. Nat, słuchaj, jeżeli naprawdę chcesz wrócić do drużyny króliczków, musisz to udowodnić. To, jak się zachowałaś, jest nie do przyjęcia. Racja, zachowałaś się okropnie. A gdzie twoja przyjaciółka Mary? Mary i ja nie jesteśmy już przyjaciółkami. Każda jest sama. Ona nie chce wracać do drużyny. A jeżeli mnie przyjmiecie, nie będę z nią rozmawiać.
O, najpierw zdradziłaś króliczki, a teraz przyjaciółkę?
Nat, uspokój się, idź do domu, przemyśl to. I my też się zastanowimy, czy przyjąć cię do zespołu, czy nie. Pamiętaj, Nat, jak chcesz wrócić do naszej drużyny, nie możesz nas zdradzić. Dziewczyny, a porozmawiacie z trenerką Ebi? A czemu ty płaczesz? Nie rozumiem. Z trenerką Ebi może rozmawiać tylko Diana. Słuchaj, Nat, spróbuję, ale nie mogę niczego obiecać. Diana, jesteś kapitanem drużyny. Wiem, że możesz wpłynąć na trenerkę Ebi. Dobrze, Nat, spróbuję, ale pamiętaj, że nie ja jedna decyduję.
Dziewczyny, trenujmy.
Tak, maskotko, chodźmy, jesteśmy zajęte. Dziewczyny, naprawdę się zastanowicie? Zastanowimy się, Nat. Pamiętaj tylko, jak chcesz wrócić do zespołu, to żadnych nieobecności i żadnych zdrad. Tak, obiecuję, dziewczyny, dziękuję. To co, maskotko dziewczyny, zaczynamy od wygranej. W, Y, G, L, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze! Kochani, jesteśmy najlepsze, a wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!